Dwa polskie kluby w eliminacjach Ligi Mistrzów. To nie jest sfera marzeń, to nie jest sfera fantazji, tylko prognoza. Bardzo optymistyczna prognoza. Cześć, dzień dobry, witajcie moi drodzy na moim kanale, kanał trzysta sześćdziesiąt pięć dni o piłce. Przy mikrofonie Piotr Rzepecki, jak piątek, niezależnie od tego jaka to pora roku, to czas pogadać o rankingu UEFA. Wszyscy czekamy na mecze polskich ekip w fazie pucharowej Ligi Konferencji, to znaczy mam tutaj na myśli ten dwumecz Jagiellonii z T S C Baćka Topola w ramach playoffów Ligi Konferencji, a do tego czekamy cały czas na to, z kim zmierzy się Legia Warszawa w walce o ćwierćfinał Ligi Konferencji. Stołeczni cały czas czekają na rywala na etapie jednej ósmej finału. No i właśnie dziś sobie o tym pogadamy, to znaczy kogo warto obserwować pod kątem rankingu, jeżeli chodzi o Ligę Mistrzów, Ligę Europy, a także Ligę Konferencji, ponieważ już wkrótce te mecze playoffów, no i czekają nas wielkie, emocjonujące starcia, które również są interesujące z perspektywy rankingowej. Na samym początku wielka prośba jednak do Was o zostawienie łapki w górze pod filmem, subskrypcji kanału, żeby ta nasza społeczność cały czas rosła, się rozwijała. Serdecznie też zachęcam do wsparcia mojego kanału, jeżeli chcecie tutaj więcej kontentu podróżniczego, głównie jeżeli chodzi właśnie o wyjazdy, to serdecznie proszę właśnie Was o wsparcie kanału. Jednocześnie zachęcam do gry przeglądarkowej Football Team. Wszystkie linki na dole pod tym materiałem.
Football Team kropka p l. Darmowa przeglądarkowa gra w formie menadżera piłkarskiego. Stwórz i rozwijaj swojego zawodnika. Zdobywaj i kraftuj przedmioty. Trenuj, otwieraj paczki lub handluj nimi, zgarniając walutę potrzebną na boost dla twojej postaci. Załóż swój klub, ulepszaj stadion i pnij się na szczyt piłkarskiego świata, rywalizując w piłkarskich ligach online. A w przerwach od treningu kolekcjonuj karty zawodników, zbuduj silną talię i stocz pojedynki z innymi graczami. Dołącz do nas już teraz i zgarnij bonus powitalny.
Teraz przejdźmy do rzeczy i przede wszystkim spojrzymy sobie na ranking UEFA, jak to wygląda, jeżeli chodzi o tę najnowszą aktualizację, które miejsce zajmujemy i ile tracimy do rywali, którzy nas najmocniej interesują. No i rzecz jasna patrzymy tutaj tylko na te ekipy, które są w naszym zasięgu, czyli od lokaty jedenastej w dół. W-, dodałem też tutaj w ramach też pewnej ciekawostki Ligę Cypryjską, ponieważ Cypryjczycy sobie bardzo dobrze radzą, mimo, są na, mimo tego, że są na dwudziestej pierwszej lokacie, mają trzech reprezentantów. Natomiast po kolei też tutaj to rozbiłem, tak żeby to było w miarę czytelne. Myślę, że wszystko doskonale widać, a więc to z prawej strony, czyli liczba klubów w grze i mamy też liczbę reprezentantów w danych rozgrywkach. No to jest pewna taka nowość, jeżeli chodzi o grafikę i mam nadzieję, że to nam rozjaśni pewne kwestie. Przede wszystkim jedenasta Grecja, jak doskonale teraz widzicie, to są trzy kluby, które właśnie reprezentują tę ligę. Dwóch reprezentantów w Lidze Europy, jeden reprezentant w Lidze Konferencji. Dalej to jest Norwegia, lokata dwunasta, dwóch reprezentantów ma ta liga, jeden gra w Lidze Europy, jeden w Lidze Konferencji. Dalej to jest Austria, tylko jeden reprezentant, został, jeżeli chodzi o Austrię, Rapid Wiedeń, który broni honoru austriackiej ligi na etapie fazy pucharowej Ligi Konferencji. Później to jest Szkocja, która co ciekawe ma jednego reprezentanta w Lidze Mistrzów, a więc Celtic, a także Rangersów. Oni grają w Lidze Europy. Dalej to jest Dania, dwóch reprezentantów, czyli to jest Midtjylland w Lidze Europy, a także Kopenhaga w Lidze Konferencji. No i kraj, który jest przed nami, czyli Szwajcaria. No i na nasze szczęście, to nas oczywiście bardzo cieszy, Szwajcaria ma tylko jednego reprezentanta, to jest Lugano, które gra na poziomie Ligi Konferencji. No i później oczywiście jest Polska, wiadomo kto nas reprezentuje, ale dla formalności dodam, że to jest Jaga, a także Legia Warszawa. Dalej Izrael, który jest tuż za nami i w zasadzie nie ma żadnych szans, żeby nas dogonić, gdyż nie ma żadnego reprezentanta w Europie. I tak jak powiedziałem wcześniej, w ramach ciekawostki na końcu jest Cypr, który ma aż trzech reprezentantów i wszyscy trzej grają na etapie fazy pucharowej Ligi Konferencji. W ramach ciekawostki dodam, że są tylko dwie nacje w Europie, które mają komplet. Jeżeli chodzi o kluby, które rozpoczynały grę w fazie ligowej europejskich rozgrywek, mówimy tutaj o Lidze Mistrzów, Lidze Europy, a także Ligi Konferencji, które przetrwały. Jeżeli chodzi o wszystkie kluby, to jest co ciekawe Anglia, a także Belgia. Nie Hiszpania, nie Niemcy, nie Włochy, tylko właśnie Anglicy i, Belgii, i Belgowie. Natomiast teraz popatrzmy sobie, jak to wygląda, jeżeli chodzi o listę meczów, które nas najmocniej interesują. Zaczniemy sobie od królowej rozgrywek, a więc od Ligi Mistrzów i to są mecze fazy playoff. Jak w tej chwili widzicie, tak to mniej więcej wygląda. No i tutaj z pozycji rankingowej najmocniej, w zasadzie jedyne, co nas interesuje, to jest ten dwumecz Celtic Bayern Monachium. Tak jak widzieliście wcześniej, Szkoci są przed nami, mają dwóch reprezentantów, w tym właśnie Celtic, który gra w Lidze Mistrzów, więc no mówiąc tak wprost, to jest dosyć logiczne, ale dodam, że nas interesuje tylko wygrana Bayernu i chcemy, żeby jak najszybciej Celtic odpadł z tych rozgrywek. Oczywiście z poziomu emocji to tylko dodam na koniec, że z pewnością wielkie to będzie starcie, zarówno pierwsze, jak i drugie, a więc ten dwumecz Manchester City Real Madryt, walka o jedną ósmą finału, no ale z pozycji rankingowej oczywiście on to nas specjalnie nie interesuje, gdyż te kraje są lata świetlne przed polską ligą. I teraz zaglądamy do rozgrywek Ligi Europy, konkretnie faza pucharowa, mecze playoff i to, co nas najmocniej interesuje, oczywiście z perspektywy rankingowej. Przede wszystkim to jest starcie Midtjylland Real Sociedad, klub Adama Buksy, a więc reprezentant Ligi Duńskiej, która jest rzecz jasna przed nami, a więc tutaj no, w grę wchodzi z naszej perspektywy tylko triumf hiszpańskiej ekipy. To także będą konfrontacje P A O K-u z F C S B. Grecja jest przed nami, rzecz jasna, więc też tutaj kibicujemy klubowi z Rumunii. No i oczywiście Twente Bodo Glimt, a więc Bodo Glimt, czyli to jest reprezentant Norwegii. I tutaj oczywiście też najmocniej nas interesuje no, wygrana w tym dwumeczu holenderskiego zespołu. Tak to wygląda, czyli to jest jeden dwumecz w Lidze Mistrzów, który nas najmocniej interesuje, a także trzy dwumecze na etapie playoffów Ligi Europy. Z wiadomych przyczyn mecze w fazie play-off Ligi Konferencji no, nas mocno interesują. Przede wszystkim wchodzą tutaj już do gry polskie ekipa, konkretnie jeden polski zespół, a więc Jagiellonia. Natomiast to też są inne mecze, które nas interesują z pozycji rankingowej. Przede wszystkim po kolei to są starcia na pewno. Celia Poel, dodam tylko, że rzecz jasna Cypr jest za nami, natomiast no wiadomo, że chcielibyśmy, żeby jak najszybciej te kluby cypryjskie odpadły, żeby tutaj nie było tej pogoni za Ekstraklasą. Dalej to rzecz jasna jest mecz T S C Baćka Topola Jagiellonii Białystok. Pierwsze spotkanie na wyjeździe trzynastego lutego. Rewanż rzecz jasna tydzień później przy Słonecznej. Dalej to jest starcie islandzkiego Vikinguru Reykjavik, który zmierzy się z Panathinaikosem. Przypomnijmy tylko, że Grecy mają no, kilku tych reprezentantów, więc tutaj chcemy oczywiście, żeby Panathinaikos rzecz jasna odpadł. Dalej to jest ciekawy dwumecz, bo ponieważ Molde gra z Shamrock Rovers, a więc reprezentant Norwegii. Natomiast może się zdarzyć, że wygrany tej pary zagra z Legią Warszawa w jednej ósmej finału, więc też z tej perspektywy no to będzie istotne, z kim tutaj zagrają stołeczni, ale rzecz jasna kibicujemy zespołowi z Irlandii, gdyż no Molde to jest reprezentant Norwegii, która jest naszym rywalem. Dalej to jest cypryjsko-cypryjskie starcie, czyli Omonia Pafos. No z jednej strony jest taka pewność i przekonanie, że jeden z tych cypryjskich klubów zagra dalej, no z drugiej strony podbierają sobie punkty, więc to też dla nas jest dobra informacja. No i później kończymy to w zasadzie tym starciem Kopenhaga-Heidenheim, czyli mecz duńsko-niemiecki. Tutaj z tej naszej polskiej perspektywy rzecz jasna kibicujemy ekipie z Bundesligi. Zacząłem ten materiał od bardzo optymistycznych słów dotyczących tego, że wkrótce najprawdopodobniej będziemy mieli dwóch reprezentantów w eliminacjach Ligi Mistrzów. Dlaczego tak jest i skąd to się bierze? Przede wszystkim, jak doskonale pamiętacie, zajmujemy lokatę siedemnastą, a to oznacza, że z klucza mamy cztery ekipy w eliminacjach europejskich pucharów. Mistrz Polski gra w eliminacjach Champions League, triumfator Pucharu Polski gra w eliminacjach Ligi Europy, z kolei kolejne ekipy grają w eliminacjach Ligi Konferencji. I jeżeli chodzi o dokładną taką tabelkę, czyli powiedziałbym podział miejsc startowych, to tak to mniej więcej wygląda. Tutaj wszystko jest kapitalnie napisane, jak to wygląda, jeżeli chodzi o fazę ligową europejskich pucharów, a także same eliminacje. Tak jak powiedziałem wcześniej, jesteśmy na lokacie siedemnastej, a więc to oznacza, że mamy właśnie jeden klub w eliminacjach Ligi Mistrzów, jeden w eliminacjach Ligi Europy i dwa w eliminacjach Ligi Konferencji. Natomiast zdaniem wielu optymistycznych prognoz, które są dla nas piekielnie optymistyczne, będziemy mieć wkrótce lokatę dwunastą. Bierze to się z tego, że bierzemy pod uwagę tylko trzy ostatnie sezony, czyli kasujemy rozgrywki dwa tysiące dwudziesty dwa tysiące dwudziesty pierwszy, a także dwa tysiące dwudziesty pierwszy dwa tysiące dwudziesty drugi, które mówiąc tak delikatnie, nie były dla nas specjalnie dobre. Wówczas polskie kluby nie robiły furory w europejskich pucharach. Żeby też pogadać o konkretach, jak w tej chwili widzicie, zerknijcie na tabelkę ze strony Football Mets Data, to jest kapitalnie rozrysowane. Mamy tutaj zazna-, zaznaczone trzy ostatnie sezony, w zasadzie dwa ostatnie sezony plus sezon obecny, czyli rozgrywki dwa tysiące dwudziesty drugi dwa tysiące dwudziesty trzeci, kiedy to przecież rewelacyjnie grał Kolejorz, zespół Johna van der Broma awansował wówczas do ćwierćfinału Ligi Konferencji i nazbieraliśmy tych punktów mnóstwo. To także są bardzo dobre rozgrywki europejskie w naszym wykonaniu dwa tysiące dwudziesty trzeci dwa tysiące dwudziesty czwarty, kiedy doskonale pamiętacie, że Polska miała dwóch reprezentantów w Europie, czyli Raków grający w Lidze Europy i Legia grająca w Lidze Konferencji, plus sezon obecny, który również jest dla nas bardzo dobry. Zresztą momentami Jaga, a także Legia bawiły się w tych rozgrywkach Ligi Konferencji. Tutaj, jak widzicie, mamy lokatę dwunastą, jesteśmy przed Norwegią, przed Danią, wyprzedzamy także Szwajcarię, Austrię czy Szkocję. No i właśnie, biorąc pod uwagę te prognozy i te ostatnie sezony, plasujemy się na miejscu dwunastym, co z kolei dla nas oznacza rewelacyjne historie, jeżeli chodzi o miejsca polskich klubów w europejskich pucharach, gdyż dwa polskie kluby będą grały, zakładając, że będziemy mieć lokatę dwunastą w eliminacjach Ligi Mistrzów. Dwa polskie kluby będą grały w eliminacjach Ligi Europy i jeden reprezentant będzie grał w eliminacjach Ligi Konferencji. I tak jak też powiedziałem na początku materiału, to nie jest jakaś taka wizja, której nie możemy sięgnąć, to nie jest jakaś absolutna sfera marzeń, tylko realna prognoza. Jeżeli będziemy trzymać się takiego szlaku, który obraliśmy, a więc regularnie, jeżeli dwie polskie ekipy będą grały w europejskich pucharach, no przede wszystkim chodzi tutaj o tę Ligę Konferencji, gdzie tych punktów teoretycznie łatwiej się, łatwiej się zbiera, biorąc pod uwagę klasę rywali, to myślę, że możemy to prędzej czy później osiągnąć. Natomiast pytanie istotne, co zrobić, żeby zmaksymalizować taką swoją skuteczność w Europie? Co zrobić, żeby polskie kluby były na przykład rozstawione w eliminacjach i co zrobić, żeby zwiększyć swoje szanse na dobre punktowanie? Przede wszystkim warto też zerknąć na ranking klubowy. To jest taka europejska hierarchia, gdzie patrzymy stricte na kluby i na to, jaki jest taki, powiedziałbym, indywidualny dorobek i bilans w tych rozgrywkach europejskich. Jak się łatwo domyślić, najlepiej z polskich klubów wypada Legia z uwagi na kapitalną historię w ostatnich latach w Europie. No i w zasadzie na fakt, że stołeczni tylko w jednym roku, w ostatnich pięciu latach nie grali w europejskich pucharach. Natomiast tak wyglądają konkrety, jak doskonale teraz widzicie. Wybrałem sobie te topowe polskie kluby, jeżeli chodzi o wyniki w Europie, plus oczywiście porównałem to sobie z tymi tuzami w europejskiej hierarchii, czyli to jest Real Madryt, City, Bayern, Liverpool, P S G. Dopisałem to tylko, żebyście widzieli jakby tutaj no, tę diametralną różnicę, jeżeli chodzi o punktację. Natomiast to, co nas najmocniej interesuje, no to są właśnie polskie kluby. Mamy przede wszystkim Legię Warszawa, która poza tym sezonem dwadzieścia dwa dwadzieścia trzy zawsze gra w europejskich pucharach. W tym sezonie to jest aż jedenaście zebranych punktów i łącznie to jest dwadzieścia sześć przecinek pięć punktu, co z kolei daje Legii siedemdziesiąte czwarte miejsce. To jest bardzo wysoka lokata, natomiast no oczywiście kibicujemy, żeby Legia cały czas piła się w górę. Ja też to mówiłem w jednym z ostatnich materiałów, że to oznacza, że legioniści będą rozstawieni, jeżeli chodzi o eliminację. Prawdopodobnie to będzie także oznaczało, co jest dużą rzeczą, absolutnie dużą rzeczą, rozstawienie aż do trzeciej rundy eliminacji Ligi Mistrzów. Natomiast to, co nas też interesuje, no to na pewno inne kluby, a więc przede wszystkim Lech Poznań, który oczywiście nie gra w tym roku w europejskich pucharach, natomiast z uwagi na kapitalną historię pucharową, no ten bilans ma i tak nie najgorszy. Dokładnie, Kolejorz plasuje się na lokacie dziewięćdziesiątej pierwszej, łącznie ma tych punktów dziewiętnaście. Dalej jest Jagiellonia, który cały czas pozostaje w grze i której kibicujemy. To jest lokata sto czterdziesta dziewiąta, no i Jaga uzbierała w tym sezonie europejskim dziesięć punktów. No i później to jest Raków, jako to czwarta polska ekipa, która ma tych punktów łącznie osiem. Rozgrywki dwadzieścia jeden dwadzieścia dwa, dwadzieścia dwa dwadzieścia trzy spuentowane tylko eliminacjami. Z kolei rozgrywki dwadzieścia trzy dwadzieścia cztery, no to już była ta faza wówczas grupowa Ligi Europy. Jako puentę tylko warto dodać, że już wkrótce, że już niedługo, już za dokładnie sześć dni wracają te rozgrywki europejskie z polskiej perspektywy. Mówię o tym pierwszym meczu Jagiellonii Białystok. To jest rywalizacja z T S C Baćka Topola na wyjeździe i zobaczymy, jak sobie poradzi zespół trenera Adriana Siemieńca. No i oczywiście, moi drodzy, na kanale pojawi się też zaraz materiał, a więc dzień później, tradycyjnie w piątek, to będzie takie podsumowanie tych wyczynów Jagiellonii Białystok, a jednocześnie spojrzenie z perspektywy na ranking UEFA. Piotr Rzepecki, kanał trzysta sześćdziesiąt pięć dni o piłce. Wielkie dzięki, że oglądaliście ten film do końca. Oczywiście prośba o zostawienie łapki w górze pod filmem, subskrypcji kanału. Pozdrawiam i do zobaczenia.